Przyszedł, kurwa, głupio mądry.
Maćku, chciałbym zauważyć, właśnie widziałem, y, mówiłeś, żebym nie zwracał na to uwagi, ale troszkę tam y, słaniasz się na nogach. Czy y, to efekt katorżniczych treningów, czy też koledzy Kasjo do, dopadli cię <laughs> poza oktagonem?
Przecież koledzy Kasy akurat są zjebani, więc nie wiem co. Jacy niby jego koledzy mieliby mnie dopaść.
Ja nie mam kolegów, zacznijmy od tego.
No ci zjebani chyba z twojego programu, kurwa.
To są moi bracia.
Zjeby.
Oddali tą decyzję wszystkim naszym kibicom. Niech kibice zdecydują, w jakiej formule wole, woleliby taką walkę zobaczyć.
No w boksie niech się biją. Bokser, bokser, niech się
Jeżeli
Czyli się boisz w
biją w boksie, no.
wybiorą boks, jest tylko jeden problem, jeżeli do takiej walki nie dojdzie.
boksie? Bardzo brzydko o fanach mówisz, że są menelami, czyli fanach M M A, Fame M M A.
Flaga Japonii. Myślę, że problem, jeżeli do takiej walki nie dojdzie, jest tylko jeden i powód jest tylko jeden. Flaga Japonii. Flaga Japonii na majtkach Don Kasjo. I to wszystko w tym temacie. Dziękuję.
Ale co, że okresu dostanie, czy co?
Marcin, boisz się po prostu w boksie i tyle. No, czytać, bo gdzieś powiedziałeś, że ja nie umiem czytać, że to jest Fame M M A.
To nie ma sensu, flaga, to nie ma sensu. Jesteś głupio mądry, kurwa, Najman.
Przecież wszyscy biją się w M M A. Teraz się nauczyłeś dopiero czytać?
No ale jak masz się osrać, kurwa, na czerwono?
To były procedury kontraktowe, nie znasz, nie wiesz, to
Kurwa, flagi Japonii on, kurwa, na oczy nie widział?
A, no, no
Jest, kurwa,
się nie odzywaj.
tak, no to
Ale, ale
daltonistą, czy o chuj mu chodzi?
chłopie, no to dobrze, że na starość się
nie ma problemu, ale
Może ma, kurwa,
nauczyłeś czytać.
możemy walczyć w K jeden, w M M A, czy zadajcie kibicom trzy pytania.
czarno-biały monitor, kurwa, w domu. O chuj mu chodzi. Chodzi o białą flagę, ale to flaga Japonii nie jest biała.
Że no, nie można trenować w takich klasycznych warunkach. Jak, jak to wygląda u ciebie?
Znaczy w jakiejś części jest.
No, u mnie tak samo właśnie to wygląda. Jest teraz taki ciężki ten, można powiedzieć, okres y, przygotowawczy, ale tak jak no, każdy mówi, że każdy gdzieś tam daje z siebie sto procent i jeszcze te kilka treningów y, trzeba w tym tygodniu wykonać.
Kaszę jaglaną wykupili ze sklepu. Ostatnio musiałem za dużo węgli zjeść.
Y, tak jak mówię, tutaj jakieś salki, stare piwnice, czy tam różne, tą walkę y, dobrze zaprezentować, żeby nie było wymówek, że aj, bo coś tam się wydarzyło po drodze.
I było trochę tłuszczu. No chujnia, nie. Jest ciężko. Dealera testosteronu nam zgarnęli na, na granicy. Duże kontrole są.
Każdy ma y, swoje takie myślenie.
Nie brałem teścia już od przedwczoraj.
Już...
Ale po bestii widać, po bestii widać, że nawet jak, nawet jak nie miał dziewczyny, to znał się z teściem.
I kawałek nazywa Maciej Rataj, Król. Diss na Don Kasjo.
Tak? Tak się...
Tak się nazywa, tak.
Okej. Super, no to w takim
To jaki kurwa zadowolony, kurwa, że jaki zadowolony, <laughs> jaki zadowolony, że jakiegoś, jakiegoś kupsztyla, kurwa, wrzuci na, na traku. No, patrząc po sposobie wypowiadania się pan, pana Macieja, żeby tutaj nie było problemu, e, to ja nie chcę wiedzieć, jak rapuje. Ale niestety się przekonam. Ja pierdolę, kurwa mać. Oj, kurwa, boję się przesłuchać, jak ziomek na tym bicie poleciał. Oj, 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 oj.
Będziemy kwita, twoja pewność siebie w tym momencie już znika. Będziesz leżał i kwitał.
O, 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 o. Czy ja muszę coś mówić? Ja pierdolę, kurwa. No, to słownictwo, zasób słów, wysoki poziom. No, wydaje mi się, że, że lirycznie to tam, to tam Eldo się odpierdoli na tym bicie.
On jak
Nitro nie strugaj kozaka, u nas trzeba jesteś. Możesz migało pierdolić, kurwa, kwarantanna jest, wszyscy siedzimy w domu, niczego się nie boję. Au, kurwa, wirus nas wszystkich wybije, <laughs> więc haha, chuj ci w dupę, Ni niczego się nie boję. Haha, i tak nie możesz z domu wyjść, nic mi nie zrobisz. Huhuhu.
Ja na wyjebanym jajku tutaj siedzę.
Widzów, czy to jest pytanie od widzów, czy y, swoją postawę...
Jestem w znakomitej dyspozycji, e, pomimo swoich jakichś takich problemów i, i ułomności fizycznych, które mam po tylu latach trenowania, to chciałbym w tym miejscu bardzo podziękować mojemu trenerowi Damianowi Herczykowi, ponieważ nigdy jeszcze w życiu przed walką M M A nie miałem takiego komfortu, nie byłem nigdy tak...
Kurwa, ty na każdej walce jesteś w znakomitej dyspozycji. Ale to już oklepany temat. <laughs> O, przepraszam. Kurwa, je, jeszcze pogrąża tych ludzi, jak przegra. Matko boska.
Do... Bestia okazała się normalnym, fajnym,
Powiem wam tak, jedyną bestię, któ- którą lubię, to jest Norbert yy, Disgierczak. Uwalniam bestię.
miłym chłopakiem i tego mu życzę.
No niestety, napisali. To ja, ja mam lepszy, ja mam lepszy, ja mam lepszy.
Jestem dużo szybszy, więcej potrafię.
Ale czy możesz podrapać się po plecach? Oto jest pytanie.
No naprawdę miałem, miałem naprawdę super sparingi. Mój trener Tomek Pająk Stasiak naprawdę robił tutaj, tutaj
Każdy kurwa kozak, a tak nie zrobicie, nie złapiecie sobie rąk kurwa od tyłu. Ty faktycznie kurwa, jak ktoś jest taki napompowany, to musi sobie dupę podcierać jak dziewczyny, że tak wiecie, że tak ręką od, od dołu, że nie, że nie może sobie tak podetrzeć do góry? Ty faktycznie, to, to jaja mają wszyscy tam upierdoleni z kałyka tak zwanego.
Byś mnie zaskoczył, Piotrek, jakby była trzecia runda, to mnie byś
Brakuje mi wiedzy na ten temat, proszę mi
yy,
zaskoczył.
odpowiedzieć.
dokładnie,
Co ja też się podciera od dołu?
W wywiadach, czy to trenerów, czy sparing i walka to są dwa różne światy i właśnie o różnicy tych dwóch światów przekonasz się w sobotę.
A to nie wiem, ja, ja nie, nie znam mema.
dokładnie, tylko że niektórzy mają tak, że yy,
Jestem kulturystą i tak jest. Aha.
No wszystko na to wskazuje.
No i ja mam zajebistą motywację.
Maćku, chciałem zapytać, bo jesteś bardzo aktywny na Instagramie i bardzo często wdajesz się w jakieś utarczki z innymi zawodnikami Fame M M A.
Zaraz Maciek coś powie. To słuchamy.
Czy ktoś w jakiś szczególny sposób ci się naraził?
Znaczy, ch- chcę pozdrowić mojego największego fana Nitra, po pierwsze. Wiem, że teraz oglądasz i pewnie robisz live'a, więc tym razem ci się y, udało, bo nie będzie publiczności i nie będziesz musiał, tak jak powiedziałeś, chować się za śmietnikiem.
<laughs>
Więc spoko. Y, A jeśli chodzi o jakichś innych youtuberów, no to co, ja mam wyjebane na nich, tak?
O.
To jest dla nich odpowiedź.
O. O.
Okej.
Każdy by cię najebał.
Tak, każdy.
O. Nie będę się...
Okej, okej, okej.
Widzicie, e, w życiu były dwie opcje.
Marcin, w face to face
Było przegrać i wygrać. Ja zaznaczyłem wygrać i nigdy mi się nic nie dzieje. <laughs>
końcówką, bardzo spoko, twarzą w twarz z bestią.
E, Nie umieć nastawić, bo ja będę chciał dać z siebie wszystko.
Meduza mówi, że może z tą pojechać.
Tak jak już tutaj wspominałem, na tym cage'u Bestia pokazał fajne takie...
Bo Meduza to przyjaciel.
Po prostu rozregulował się troszeczkę jeszcze na koniec cage'a, ale teraz już będzie wszystko w porządku, po sobocie.
yy, słuchaj, ale musisz też powiedzieć, bo ty też, kurwa, nerwy cię poniosły, bo Stolik
A czemu się rozregulował odbyt? Bo nie słuchałem.
Nie jesteś pokorny, że brakuje ci szacunku, że strzeliła ci sodówka do głowy.
Ale ty jesteś kurwa brzydka, Luksuria. Ja pierdolę.
Tak, zawsze byłem pewny siebie, zawsze taki sam i zawsze byłem pewny siebie.
A taka ładna była. Nie no, kiedyś była zajebista. Jak była młodsza, no.
Może to ludzie mylą z arogancją, po prostu jestem
Nie wiem, przez te okulary. Te okulary jej... Znaczy inaczej, ona brzydka z twarzy nie jest, ale te okulary tak kurwa, nie wiem, to z... ni to, ni to na wiedźmę taką wygląda, ni to kurwa jest, ni to jak taka... Nie wiem, hot teacher, banget, kurwa, by To students, no nie wiem, no takie no jest... Te okulary, jakby, jakby sobie bardziej dopasowały okulary, to by ładnie wyglądała. No i włosy niech rozpuści, a nie trzyma je w tym. Zresztą inaczej, zaraz coś powiem, że jestem se- seksistą i mówię kobiecie, jak się ma ubierać, czy co ma na siebie zakładać. No wyglądała lepiej, nie? Inaczej, no źle powiedziałem, nie jest, nie jest atrakcyjna obecnie. Jak, jak na możliwości, które ma, to jest oczywiście moje zdanie, jak na możliwości, które ma, mogłaby wyglądać dziesięć razy lepiej. Yy, ja inaczej, ja i tak wychodzę z założenia, że praktycznie wszystkie laski dużo lepiej wyglądają w rozpuszczonych włosach, no i te takie ok- te okulary jej nie pasują. Nie fakt, opinia, o.
Dlatego wie, co mówić.
Żeby nie było tu.
To będzie i tak mniej niż ty ważysz. No, no więc uważa, uważam, byłeś... Gdzie będzie boks, nie ma problemu.
To zostało już ustalone, że albo się ze sobą zmierzycie, albo się ze sobą nie zmierzycie.
Tak szczerze, to wydaje mi się, że Najman wygra z Kasjo, jakby się mieli w boksie bić. Jakkolwiek to brzmi.
E, Bestia, pytanie do ciebie. E, czy, czy
Ej, nie, totalnie szczerze, jakbym miał siano po... Bo to mi jest obojętnie, jak się on, Kasjo by walczył z Najmanem, kto wygra, bo no hard feelings w stosunku do nikogo. A on kurwa jest głupio mądry dla mnie, a, a Kasjo jest sobą. On i czasami coś śmiesznie powie, to przynajmniej jest taki prawdziwy, nie? Taki real talk od niego płynie. Ale jakbym miał pieniądze na kogoś, o, jakbym, jakbym miał pieniądze na kogoś postawić, to raczej bym na, na Najmana postawił pieniądze. Przede wszystkim dlatego, że on, on się bije całe życie, a Kasjo sam mówi, że on to imprezka, imprezka i tak półtora miesiąca przed walką, jak już jest walka, to, to, to coś tam zaczyna trenować, ale też jakoś nie za mocno i że mu to życie odpowiada. I bardziej właśnie przez podejście bym raczej na Najmana stawiał. Z drugiej strony Najman, no to wiadomo, że jest chodząca kompromitacja, jeśli chodzi o, o wszystkie gale, no poza tym, że bonusa ujebał. A... Więc no kurwa, on... To by było strasznie niepełne pieniądze. Tu akurat jakbym miał postawić cały dorobek życia, postawiłbym na, na, na Najmana, ale bym kurwa... Ale bym się bał, no.
po takim mocnym wejściu?
Myślę, że jak najbardziej, powiem szczerze, że yy, zaskoczyłby was jeszcze raz.
Kasjo mówił, że na te walki nie trenuje, bo mu się nie chce. No i właśnie dlatego, nie?
No.
No na pewno ma na to papiery.
No, to, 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 to Sandra mówi. Ziomek się wydaje turbo sympatyczny, taki miły, potulny, taki, taki, taki misiu, misiu, ale no troszkę większy, nie?
<laughs> Ma, ma, ma.
No,
Kasjo
Jesteś Amberą.
nowym Darwinem jesteś, tak?
mówi, że do Najmana by trenował. No ale nie możesz, wiesz, chodzić na dziesięć imprez, kurwa, tygodniowo i, i nagle pomyśleć, że ten... Nie możesz, nie możesz, nie możesz, nie wiem, dwa lata na baletach spędzić, a potem przez miesiąc, yy, no nie będziesz, kurwa, Mayweatherem, no sorry, no.
Okej.
E,
Okay. Wiesz co, myślałem o tym, kto następny i myślę,
Sercem za Kasjuszem, portfelem za Najmanem, Marek
No nie myśl
że...
napisał.
za dużo, bo za tydzień te myśli mogą się zakończyć.
Czyli Dzika z Warsaw Shore. To jest mój następny rywal, z którym chciałbym zawalczyć. Bo po pierwsze to jest fajnie, że wiem, że on dużo waży.
Kurwa, ale kto by cię chciał oglądać? Maciek.
No kurwa no, jesteś tu przez przypadek, no.
Pani nie ma.
Oni tu wszyscy mają takie, że sami decydować, czy, czy będą mieć kolejną walkę.
Już za chwileczkę bohaterami.
No ale wiesz, już nakręcają i potem Wojtek, patrz, oni chcą. No na pewno dla nich, kurwa, to jest duża szansa, więc oni zrobią wszystko, żeby nie wypaść yy, yy, z tych, tych. Zobaczcie, nasz gat jest strollowany, czy, czy też jest kilka osób, co po prostu, nie wiem, wygrywali, ale hype'u to jakoś nie, nie, nie wznieciło, więc nie, nie walczą już. Dlatego oni próbują zrobić wszystko, żeby było o nich głośno i żeby chcieli yy, włodarze, żeby oni walczyli. Wojtek! Łabałbał! Gola! A to nie jest ta koszula, co Rafon na dziwkach w niej był? Ta, co outfit zajebała na burdel mamę? Kurwa mać.
Tylko potwierdzę, że dzisiaj walce roznosi energia od samego początku, więc możemy się spodziewać, że i tutaj.
Kurwa, jakie małe cycki ona ma, ja pierdolę. Takie kurwa piramidki kurwa egipskie. Ale chuj, jest uśmiechnięta.
Ale pierwsze pytanie skieruję do przeciwniczki.
Jest dobrze jest.
Zusie, zacznij.
Proces terapeutyczny, tak jak mówiłam, jest bardzo długi, a pole treningowe znajduję sobie wszędzie i to jest naprawdę wielki sprawdzian dla mnie, żeby zachować tutaj spokój.
Ja pierdolę!
I to nie jest błaznowaniem czy udawaniem, tylko to jest właśnie inteligencja emocjonalna i ta dojrzałość, którą teraz się wykazuję i której nabrałam poprzez pobyt w ośrodku, poprzez ciągłą terapię.
O kurwa. Inteligencja.
Także ćwiczę się, jest mi bardzo
Aha, czyli teraz jak idziesz do, idziesz na odwyk, to już nie... <laughs> O, jak idziesz teraz na odwyk, to już nie jesteś jebanym ćpunem, który sobie nie radzi, tylko to jest inteligencja emocjonalna, ach.
dobrze, dziękuję. Ja też mam taką twarz, której sama się boję, kiedy się odpalę. No ale właśnie to jest ta dojrzałość i to jest umiejętność zarządzania
Pewnie tą bez makijażu. <laughs>
Jak się do tego odniesiesz?
Nie wiem, brzmi jakby z sekty była jakieś.
Wierzysz, Zusie?
O, masz dużo pryszczy na mordzie.
Ale do mikrofonu.
Tak. Em, czy wierzę w, w tą drugą twarz, która,
A, z, popatrz, popatrzcie na to. Faceci. Faceci, którzy biorą kurwa ręcznik. Myją dupę, kurwa, wycierają najpierw dupę, potem twarz. Śpią kurwa w rowie, chleją alkohol przez dwa tygodnie, mają idealną cerę. Laski kurwa, które mają oręczniczek do, do buzi, do cysia, kurwa do dupki, do nóżki, yy, maseczki kurwa za dwadzieścia tysięcy, yy, tu jakieś podkłady kurwa, liftingi kurwa. I tak wyglądają.
która nie wiem, nie wiem, nie znamy się, sensualna i taka kocia, bym powiedziała.
No chyba, że teścia wbija, to nie wiem.
Sensualna, niebezpieczna.
Coś w ten deseń.
Okej, e, cały czas trenujesz, e, co mamy udokumentowane w twoich relacjach na Instagramie.
Co ona pierdoli? Mi się kurwa mózg wyłącza, jak ona mówi.
Czy jesteś... <laughs> Potrzebowała chwili,
No dobra, wyłącza.
No to są...
żeby do niej
E, zauważyłam, w sumie to nie zauważyłam żadnych filmików z treningów Zusie na Instastory. E, to Nie wiem, czy, nie wiem jak, jak sobie radzi, nie wiem jak jej idzie. Słyszałam, że idzie jej naprawdę ok. Jestem przygotowana na walkę w każdej płaszczyźnie, na walkę w stójce, na walkę w parterze.
To dawaj kurwa w Scrabble, kurwa! Literaki na kurniku. A kurwa i widzisz? I się kończy.
E, potknięcia.
O. <laughs>
Możemy się...
Czyli już taki wykładnik troszkę bardziej, gdzie ludzie faktycznie myślą głową bardziej, tak, niż kierują się sympatią, to jednak są...
Dobra, Stachu cię kurwa rozjedzie cię. W Łodzi się powodzi już.
Bo sobie zyskał ostatnio bardzo dużą sympatię, dużo gra tam w te gry swoje.
No nie ostatnio kurwa, Rafoniksa się lubi.
<laughs>
Jest dzisiaj też
Rafoniksa... Ra, Rafon to taki... Nawet kurwa jak tam gorsze rzeczy robił, bo, bo miał taki okres, że robił gorsze rzeczy, to Rafona się lubi kurwa, bo to tak patrzysz na chłopa i mówisz, kurwa, bo to... Inaczej każdy miał takiego ziomka, który był śmieszny, trochę przypałowy i był taki kurwa turbosympatyczny. I to jest właśnie taki Rafonix, no. Rafona się po prostu lubi, no. Ra- Rafona się lubi, bo, bo jest naturalny, jest dowcipny, ma taki kurwa niekonwencjonalny dowcip czy coś. Rafona się lubi, no. Więc no nie ostatnio, Rafona od zawsze się lubiło, no.
taki spokojny, taki trochę cichociemny. Co się dzieje? Rafon, czy ty tutaj pokazujesz jakąś nową twarz?
Cicho, ciemny Rafał, no.
Żadna nowa twarz, zawsze taka sama. Jakieś pytanie do mnie, coś tego.
Jak najbardziej. No to, to było moje pierwsze pytanie, ale okej. Lecimy dalej. Czy po porażce z Isamu czujesz większą presję, że od tego, od tej walki, od pokonania potężnego włodarza zależy twoja przyszłość w Fame M M A?
Mm, niby tak nie jest, bo dostałem informację, że walka zawsze się dla mnie znajdzie, aczkolwiek biorę to <laughs> do siebie, że mm, głupio by było wychodzić y, któryś raz z rzędu i do, dostawać baty. No wstyd dla samego siebie, nie?
Do trzy razy, do trzech razy sztuka, Rafon.
Słuchaj, <laughs> tym razem, tym razem, wiesz, znasz wynik walki chyba.
<laughs> No właśnie, właśnie znam, znam. I znaczy, wiesz, nie znam,
A tu bym mu odbił piłeczkę, jakby powiedział, że ten, ten, ten Brytol, ja, to jeszcze raz Wojtek możesz wyjść. No niestety, ale nie pomyślał Rafon.
ale domyślam się.
I później będzie pisane hashtag ustawiony.
Ale domyślam się, domyślam się.
Znasz wynik walki? Znam, znam.
Nie znam, ale domyślam się.
No.
To już jest pewniaczek, L V Bet dużo straci siana.
Okej, <laughs> okay, a powiedz mi, Rafonix, tak troszkę, to jest pytanie podszyte troszkę takim oczkiem do ciebie, ale za kim tak naprawdę jest Boxdel? Za tobą czy za Wojtkiem Golą?
Za mną.
Nie no, ja myślę, że Michał tam sobie tylko prześmiewczo żartuje.
Kurwa, za, tob- za tobą to są kurwa patologiczne kurwa dziewczyny, co dają dupę na imprezie. Ja mam, inaczej, ja mam wielu znajomych z różnych kręgów. I znam kurwa dealerów, i znam ludzi po studiach. I znam ludzi normalnych, i znam alkoholików. I kurwa nikogo, kogo bym określił osobą inteligentną, Żadna osoba z nich yy, w ogóle cię nie szanuje, więc no... No sorry, no. Tylko, ta, tylko, tylko takie osoby, które eee, mordo, eee, e, linki, <laughs> są tacy kurwa troglodyci, no. To tak, to, no to, tylko że dużo takich jest w Polsce, więc masz milion na Insta. Zapomniałeś o studiarza, ale co, że kibicują jej? A co ona ma atrakcyjnego?
Ja na ten moment jestem przygotowana najlepiej na świecie. E, przygotowałam się tyle, ile mogłam.
No to kurwa wyzwij Jędrzejczyk, kurwa, nie jakąś menelicę, kurwa, co ciągnęła czarne druty. Jak jesteś tak kurwa przygotowana.
I ćwiczyłam stójkę tak jak i parter już od samego początku, więc ja czuję się dość...
W parterze linki jest lepsza.
Tak, właśnie wcześniej rozmawiałam o tym z, wydaje mi się, że był to pan Marcin Najman.
Pan, pan Marcin Najman!
Rozmawialiśmy o przygotowaniu psychologicznym i też e, powiedziałam właśnie, że to nie jest już taka walka o przetrwanie, jak to było z
O kurwa, oj, oj, oj.
Esmeraldą i z Lil Masti, tylko ja naprawdę chciałabym pokazać coś więcej. Mm. I wydaje mi się, że
Nie wiem, to po kacyce czy coś, bo... A no tak. Mhm. Chuj, może jeszcze urosną. Mózg masz niedorozwinięty, może jeszcze jesteś w okresie dojrzewania, kurwa, i ci urosną.
Bartosz Chyrek, który przygotowywał mnie cały ten czas i poświęcał mi go bardzo wiele.
Pozdrawiamy serdecznie Halka. To jest Trójmiasto.
Bardzo serdecznie pozdrawiam.
Ja bym nigdy nie pozdrowił na konferencji swojego trenera, jeszcze bym w pizdę dostał i by było wstyd, kurwa, dla całego klubu.
nie mam w planach walki z Anielą. Um, nie, nie wiem, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, usłyszeliśmy.
To proszę.
To mo- można ją też puścić. Ona brzmiała mniej więcej w taki sposób. <laughs> Rozjebie cię! Tak mniej więcej brzmiała.
Nie, kurczę, wysyłamy sobie, ale Rafał już czasem, pe...
Sympatycznie.
czasem już Rafał pęka i mówi, ja nawet tego nie odsłuchuję. Ja, ten... Pękasz czasem, nie, Rafał?
O chuj tu chodzi?
On teraz szuka, on to puści, tak?
Z tymi głosówkami?
No.
No.
Wiesz co, nie chcę zrobić gafy, bo tu jest tyle tego, że nie wiadomo, co się puści, lepiej nie, ale...
<laughs> No, no właśnie, nie wiadomo. Według ciebie najsłabsze punkty Wojtka Goli.
<laughs> Psychika.
Psychika!
Ja wiem, jak ty się trzepoczesz jak karp w reklamówce, jak się bijesz.
Gościu. Gościu, jak... Nie no, stary, mogę ci tutaj zapewnić, że o moją psychikę się nie musisz bać. Mam mocną psychikę, taką, że nie poddaję się, stary, nawet gdybym był tam łamany, to się nie będę poddawał. Mówiłeś też, że zrobisz z moich żeber.
Ale
No nie wiem, os ostatniego ziomka, którego słyszałem, który mówił, <laughs> który mówił, że ma zajebiście silną psychikę, to mu kurwa ogolili głowę. Ale też są legendy, że, które mówią, że nie tylko, że nie tylko głowę. Więc no Wojtuś, kurwa, żeby ci nie było łyso,
odpali ci się paralityk, ja wiem o tym.
Okej, okej, no to chciałem zobaczyć.
żeby ci nie było łyso.
Chciałeś bić te żebra osłabione.
Lewa strona, lewa, lewa.
Zapamiętaj sobie, nie? Ale powiem tobie, że zrosły się.
<laughs> Ale to była lewa strona, nie prawa.
To była lewa.
No a klepnęłeś... A no dobra.
<laughs> Co za... Oj, Stachu!
Najważniejsze, że nie mierzycie się z geografii ani z anatomii, tylko mierzycie się w oktagonie.
Stachu!
Więc się możesz bić te żebra albo
Oj, Stachu!
Okej, okej.
kopać.
Stachu, tu headshot tu poszedł.
Zusie, pytanie do ciebie. Śledzisz poczynania rywalki, którą udostępnia na social media?
Stachu!
E,
Przygotowujesz się pod nią, czy planujesz narzucić swoje zasady gry?
nie, przygotowuję się pod siebie, ponieważ Marta ćwiczy z
Tu hedzik poszedł, Stachu!
Marta, pytanie do ciebie. Masz ponad milion followersów na Instagramie.
Co ona ma z ustami?
Widzowie chcą więcej kontentu od Linki Master. Szykujesz coś takiego? Jakiś kawałek, marka odzieżowa, jeszcze coś innego? Jakieś projekty poza Fame M M A?
Na razie skupiam się na przygotowaniach do walki. Um, I wydaje mi się, że po walce e, nie, nie przestanę jakby ćwiczyć M M A, więc wydaje
Kurwa, marka odzieżo- odzieżowa. Kurwiszon we are. Dla wszystkich dziwek. No. Nawet, kurwa, już tutaj masz y, ten taki slogan. Oddaję za darmo.
Wydaje mi się, może nieprzewidywalny, bardziej sensualny, erotyczny, alkoholowy, <laughs> to e, wydaje mi się, że <laughs> może wpaść parę.
<laughs> Ciekawe, czy jest wkurwiona, że to za to, co odjebała za darmo, mogłaby nie, niezłe siano na blaket zarobić. No.
Będzie
Na przykład taka Adrianna Hechnik pewnie ładnie, kurwa, zarabia. <clears throat> Jak tam czarnego przyjaciela bierze do siebie.
czas na e, przyjemności, no to będzie
Ty, albo no w sumie jakby, jakby zrobiła taką markę odzieżową szmata to nosi? No też by było ciekawe. No nic, to są tylko pomysły.
to, to...
Ja przede wszystkim chciałbym troszkę jednak skoczyć do tej wyższej kategorii wagowej. Yy, chociaż teraz jestem szybszy.
Kurwa, Wojtek, ledwo bonusa najebałeś, chłopie.
Teraz mówię prosto do mikrofonu. <laughs> A teraz naprawdę czuję, czuję taki, taki, czuję, że jest naprawdę mega fajnie i jakby nie chcę...
Kurwa, budzisz we mnie agresję, mam ochotę... Eee!
Czujesz się szczęśliwy z wykonywania tych zajęć, po prostu jest ci łatwiej, jest ci lepiej przezwyciężyć pewne słabości, zmienić pewne nawyki.
Oddychasz świeżym powietrzem, a nie kokainą? Tata, wszystko wiemy, wszystko wiemy.
O to w tym wszystkim chodzi, dlatego jestem w stanie zrozumieć Martę, że po prostu żyje jej się lepiej, żyje jej się inaczej, no bo to jest, to jest, to jest to.
Kotek.
Ale wiesz, ja nie zwracam się nawet już tutaj personalnie do ciebie, tylko ja to radzę każdemu, który chce coś zmienić w swoim życiu.
To prawda.
Na początku będzie bardzo ciężko, a potem będzie tylko lepiej. Warto to robić, po prostu.
Mi się wydaje, jeszcze tylko jeszcze coś dodam, mi się wydaje, że jakby widzę to na swoim przykładzie, ja robiłam głupie rzeczy po prostu z nudów, nie byłam, zajęta, byłam zajęta niczym, zajęłam się imprezowaniem, aktualnie skupiam całą swoją uwagę na treningach, całą, całą swoją moc, siłę, Wszystko zostawiam na treningu. Do domu przychodzę jak taki zmarnowany flaczek, ale jest mi z tym naprawdę bardzo dobrze. Dziękuję.
Tak, ponieważ, ja przepraszam, nie masz poczucia straconego czasu. Właśnie chodzi o ten cel. Jeśli nie masz celu, to dryfujesz jak gówno. No i takie są potem tego efekty. Ja też mówię to na swoim przykładzie.
To było pierwsze brzydkie słowo od Zusie przez całe dwie konferencje. Myślałem, że się nie złamiesz.
Nie, spokojnie, ja używam jeszcze gorszych słów niecenzuralnych, ale właśnie tak jak mówiłam, to jest moje pole treningowe i po prostu teraz się ćwiczę, inaczej moja terapia po, po prostu wzięłaby w łeb.
Jasne.
No i o to chodzi, trzeba mieć cel w życiu. Jeśli masz cele, do których brniesz, no to jest ci o wiele, o wiele łatwiej. Jeśli nie masz tego celu, po prostu nie wiesz, co ze sobą zrobić. Temat rzeka, długo by opowiadać.
Wiesz, wiesz co, no tutaj mówisz takie ciekawe, inspirujące rzeczy. Jak chcesz, możesz spojrzeć tutaj w kamerę i powiedzieć to tak, jakbyś to mówiła do widzów, bo być może ktoś boryka się z podobnymi problemami.
A, dobrze, słuchajcie. Często dostaję wiadomości od was, co zrobić. Okej, dziękuję bardzo, już wszystko widzę.
Do szósteczki.
Często dostaję wiadomości od was, co zrobić, żeby wyjść z jakiejś ciężkiej sytuacji, żeby zmienić swoje życie. Po prostu musicie podjąć stanowczą, twardą decyzję. Nie ma w psychologii takiego terminu jak silna wola. Wszystko jest kwestią decyzji i od tej decyzji wszystko się zaczyna, a potem oczywiście konsekwencja. Konsekwentnie brnijcie do celu, róbcie to, co y, lubicie, bo z tego będziecie czerpać satysfakcję i po prostu się nie poddawajcie. Pamiętajcie również, że jeszcze wszystkie potrzeby inne, podstawowe, jeśli chodzi o piramidę Pawłowa, muszą zostać zaspokojone, bo bez nich nie będziecie mogli pójść dalej i zaspokajać to coraz to wyższych potrzeb, a na ich górze jest samorealizacja. Także trzymam za was wszystkich kciuki mega mocno. Trzymajcie się tam.
Czytała Krystyna Czubówna. Pięknie. Wojtku, takim naszym małym zwyczajem było, że to Marta miała ostatnie słowo na konferencji, ale jako że jesteś tutaj z nami, potężny włodarzu, chciałbym, żebyś powiedział, ponieważ już gala, gala, twoja walka za sześć dni, dlaczego nie mogą przegapić tego pojedynku także do kamery?
Znaczy, kurczę, chyba widać po nas, nie wiem jak tam Rafon, bo widzę, że tak jak przy, przybity siedzi, ale jestem strasznie nabuzowany, a chcę tej walki, jestem w takiej formie życia.
No on w telefonie siedzi, tak?
Chciałbym zaskoczyć cię, Rafon.
Ten uśmiech mówi wszystko.
<laughs> Jak na ciebie patrzę, to po prostu chciałem już, bym, chciałbym już wejść do tego oktagonu i rozszarpać cię na strzępy. Powiedz coś.
No nie, co mam ci powiedzieć, no stary. Chciałeś wejść do oktagonu, no szybko wyjdziesz z tego oktagonu.
O.
Ale wyjdzie, czy zostanie wyniesiony? Bo jeśli wyjdzie, to wygra.
Wyniesiony.
Ja szybko wyjdę, a ty szybko zostajesz uniesiony.
<laughs>
Zależy, czy będzie komu wynosić, nie? Bo tam...
O mój Boże, no rzeczywiście. Moi drodzy, żeby nie było, obiecaliśmy face to face'a i to jest właśnie ta chwila, to jest ten czas. Oczywiście z zachowaniem zasad bezpieczeństwa. Zapraszam, drogie panie, tutaj ochroniarze też są w gotowości.
Zróbmy to.
Zróbmy to, zróbmy to, moi drodzy. Face to face, Zusie kontra Linki Master.
Marcin.
Z przodu, z przodu, z przodu, z przodu. Zapraszam, z przodu.
Nie patrz.
E, panie Wojtku, też pan czyni honory. Widzimy to, widzimy. Wojtek się napiął jak plandeka w Jelczu. <laughs> A więc już za sześć dni Oktagon zweryfikuje. Musiałem to powiedzieć. Zusje Astafiewa kontra Marta Linkiewicz. Main event gali Fame M M A sześć. Zupełnie innej gali niż się spodziewaliście. Takiej, która zaskoczy was na pewno nie tylko tym, co będzie się działo w oktagonie. Nie możecie nie kupować pay-per-view, to jest ten czas. Wybierajcie swoich ulubieńców, klikajcie w reflinki, ogarniajcie pay-per-view, nie czekajcie do ostatnich chwil. Zasadniczo to jest koniec. Wojtku, w sumie, w sumie, w sumie, co, też, też chcecie zrobić face to face'a? No dobrze, dobrze, moi drodzy, jakby ja czuję, czuję po prostu przez ekran ręce, które leczą, więc, więc tak też zróbmy. Marcin Rafonix Krasucki kontra Wojtek Gola. Potężny włodarz kontra potężny streamer. <laughs> Wojtek pyta, boisz się, boisz się?
No Stachu trochę mały, no.
Nie lubię, kurczę, przegrywać, ja czułem się niespełniony, e, więc ty- tydzień później albo dwa tygodnie później przyjechałem znowu do W K.
Ale będzie szybki.
Dziękujemy wam bardzo serdecznie, to była ostatnia część konferencji.
Dziękujemy.
Jest z nami oczywiście Marta Linkiewicz, Wojtek Gola, Zuzia Astafiewa, Marcin Rafonix Krasucki.
Co ona kurwa robi?
Zachęcamy was do sprawdzenia kursów na L V Bet.
Co ona tu odpierdoliła?
Sekwencja, to jest właśnie nasz potężny włodarz Wojtek Gola. Dziękujemy wam bardzo serdecznie, to była ostatnia część konferencji.
Dziękujemy.
Jest z nami oczywiście Marta Linkiewicz, Wojtek Gola, Zuzia Astafiewa, Marcin Rafonix Krasucki.
Zachęcamy was do sprawdzenia kursów na L V Bet.
Co jest kurwa?